Drugi poradnik, jak wybrać save'a. Tutaj mamy prototyp save'a, jak no oczywiście z po sąsiedzku. Robimy tak, pobieramy, oczywiście musicie mieć najnowszą aktualizację chyba. I robimy tak, mamy save już, tak, mamy już na pulpicie i patrzcie. Jeden ważna rzecz, że nie robimy, nie robimy ta, że My Game, Farming Simulator i tak ciepiemy go. Broń Panie Boże. Tylko robimy tak. Robimy tak. No tutaj musicie to ten i ten dajemy tutaj. Na przykład tutaj mam wolny ósmy, no to na przykład ten. Chcecie zmienić, na przykład, bo już macie piąty zajęty, robicie save gamę, usuniecie tą liczbę i dajecie ósmy. No a nie tak ciepiecie go i wam działa. No to już mam, więc to po prostu sobie ten. I tak się powinno wgrywać save do PSA 19. Pamiętajcie, żeby zostawić suba, lajka i napiszcie w komentarzu hashtag poradnik, a wam przypnę serduszko, więc co? Ja się wami żegnam, więc.